Siemanko. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobić, aby komputer się szybciej włączył i się tak nie zacinał. Bo mój akurat się nie zacina, ale ja to robię co miesiąc na wszelki wypadek. Tak, najpierw wchodzimy w mój komputer, System C, Windows. I potem klikamy, szukamy o nazwie, folder o nazwie Prefetch. Szukamy, o jest, Prefetch. O. I usuwamy te pliki. To są pliki tymczasowe, więc nic się nie stanie. To są tylko pliki tymczasowe. One się robią tylko jak się używa na przykład torrentu, Chroma, Explorera, gry. To są po prostu pliki tymczasowe. Opróżniliśmy to. Co jeszcze możemy zrobić dla... Albo nie, to już wszystko. Więc na razie.